Spotykamy się dziś po to, aby odczarować remont. Nasze apartamenty sprzedajemy w stanie deweloperskim. Natomiast dzięki współpracy z firmą Lafrentz Home mamy możliwość kompleksowego wykończenia apartamentów. Zapraszam na spotkanie z Kamilą, która opowie o realizacji apartamentu pod klucz. Cześć Kamila.
Cześć Kasia.
Powiedz mi, gdzie jesteśmy i dlaczego akurat tutaj nas zaprosiłaś?
Jesteśmy nad morzem w lokalu naszego klienta, który wykańczaliśmy pod klucz.
A jaki był zakres Waszej usługi? Od czego zaczynacie przy współpracy z klientem? I jak to się dzieje, że dzisiaj to mieszkanie wygląda tak dobrze?
To mieszkanie było w stanie deweloperskim. My je wykończyliśmy zupełnie pod klucz w pakiecie Premium Plus.
A te wszystkie dekoracje, które tutaj widzimy, i poduszki, i lampy, i zasłony?
Elementy dekoracyjne również znajdują się właśnie w pakiecie Premium Plus, ponieważ zależy nam zawsze na efekcie wow dla klienta.
A co firma Lafrentz Home przygotowała dla klientów Sand and Sky?
Przygotowaliśmy pakiet indywidualny, kompleksowy, w którym klienci mają wszystkie meble wypoczynkowe, ruchome, zabudowę kuchenną z AGD oraz elementy dekoracyjne.
Ile kosztuje taki pakiet?
Pakiet dla Sand and Sky kosztuje 3000 zł netto za metr kwadratowy.
Rozumiem, że w pakiecie 3000 zł klient ma i łazienkę, i zabudowę kuchenną?
Tak, razem z AGD oraz łóżko w sypialni, kanapę w salonie.
A zasłony?
Również.
Czyli bierze walizkę i może się wprowadzać.
Dokładnie.
Zabudowa kuchenna to meble modułowe?
Nie, jest to zabudowa stolarska na wymiar pod układ tego mieszkania.
Kamila, dlaczego klient powinien zdecydować się na współpracę akurat z Waszą firmą? Co zyskuje dzięki współpracy z Wami?
Przede wszystkim trzymamy się założonego terminu realizacji oraz ustalonego budżetu na samym początku współpracy, a także dajemy klientom 36 miesięcy gwarancji na wykonane przez nas usługi. To zapraszam Ciebie, Kasia, na górę, zobaczysz, jak wygląda sypialnia, pokój i łazienka.
Ja jestem bardzo ciekawa.
Jesteśmy w sypialni.
Bardzo przyjemne pomieszczenie. Kamila, mam pytanie. Co w przypadku, jeżeli klient chciałby wprowadzić zmiany do naszych aranżacji? Czy jest taka możliwość?
Jest taka możliwość, jak najbardziej. Jeżeli klient chce zmienić na przykład kolor frontów, kolor łóżka czy inny model i mieścimy się w budżecie, to jak najbardziej jesteśmy w stanie coś takiego zrobić. Jesteśmy dla klientów elastyczni.
A jeżeli coś przewyższa ten budżet, to czy jest taka możliwość, czy w ogóle nie ma takiej opcji?
Jesteśmy w stanie również spełnić takie oczekiwanie klienta, jeżeli akceptuje dopłaty produktów, które wybrał.
Kamila, bardzo Ci dziękuję za zaproszenie i nasze dzisiejsze wyjątkowe spotkanie.
Byłam bardzo ciekawa, jak wygląda efekt Waszych aranżacji na żywo.
I jak Ci się podoba?
Jestem zachwycona przede wszystkim jakością wykończenia i klasą zastosowanych materiałów.
Bardzo się cieszę.
Nie mogę się doczekać, kiedy zobaczymy się na naszej budowie i rozpoczniecie pracę nad apartamentem pokazowym.
Bardzo się cieszę, ja również nie mogę się doczekać.
Do zobaczenia.
Dziękuję.